Celem tej medytacji jest doświadczenie Reiki Atlantów i połączenie się z przewodnikiem, który jest mistrzem Reiki z kontynentu Atlantydy. Jest to medytacja oczyszczająca z negatywnych emocji, tak ważna w obecnym czasie, by wkroczyć w nowy rok bez emocji tego trudnego dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam do wykonywania tej medytacji tyle razy, ile tylko potrzebujesz. Usiądź wygodnie, odpręż się, zamknij oczy, weź kilka oddechów głębokich. To pozwoli Ci się rozluźnić i zrelaksować. Przenieś swoją uwagę do centrum serca. Oddychaj światłem swojego serca i dopasuj się do płonącej miłości. Niech Twoje istnienie zjednoczy się z istnieniem Stwórcy. Stań się jednym ze wszystkim, co istnieje. Podczas gdy biały promień obsypuje Cię swoim pyłem świetlnym i oczyszcza całe Twoje istnienie. I jako światło istnienie rozwija się w Tobie. Twoje wewnętrzne serce otwiera się i zostaje wyrażona święta esencja Twojego świetlistego ciała.
Poproś o połączenie ze swoim wyższym ja i pozwól, aby Twój duchowy przewodnik wspierał Cię w tej podróży. Wezwij Mistrza Niebios i poczuj go otaczającego Ciebie. Połącz się ze swoim aniołem stróżem i poczuj jego boskie błogosławieństwa spływające na Ciebie. Gdy energia Reiki wchodzi i przenika Twoją czakrę korony, stajesz się oczyszczony, boski i chroniony. Pamiętaj, że cały czas jesteś bezpieczny. Poczuj wewnętrzny spokój, który osiąga Twój umysł. Radujesz się, gdy widzisz przed sobą swoje boskie istnienie. Bądź świadomy i zrozum częstotliwość tej boskiej wibracji, której właśnie doświadczasz. I pozwól przewodnikowi pokazać Ci Twoją drogę. Kiedy będziesz gotowy, poproś anioła stróża, aby wzniósł Cię na poziom czystego stworzenia, do białego światła, energii bezwarunkowej miłości. Zobacz, jak Twoje anioły trzymają Cię bezpiecznie za Twoje ramiona. Czują to, co Ty czujesz. Bądź świadkiem wznoszenia się z nimi na poziomach istnienia. A kiedy w końcu osiągasz białe światło, stajesz się jednym z tym wszystkim, co jest.
Twój duchowy przewodnik czeka tam na ciebie i pokazuje ci złotą bramę, która prowadzi cię do starożytnego, świętego miasta Atlantydy. A kiedy idziesz w kierunku tych drzwi, twój duchowy przewodnik otwiera je i wchodzicie do środka razem. Doświadcz, jak bezpiecznie podróżujesz do świętego miasta Atlantydy dzięki boskiej mocy energii Reiki. Docierasz do brzegu kontynentu Atlantydy i już od razu czujesz wspaniałe i transcendentne wibracje energii tego kontynentu. Czeka tam na ciebie siedząc twój przewodnik, mistrz Reiki. Pozdrów go i znajdź spokój w jego obecności. Niech twój przewodnik pokaże ci drogę, jak wejść do świętego miasta Atlantydy, gdzie możesz dołączyć do wyniesionych mistrzów i uczniów czerpiących z ich mądrości. Kiedy zaczynasz wchodzić wraz ze swoim przewodnikiem, idziesz spiralną drogą, która prowadzi na szczyt wzgórza, gdzie dostrzegasz bramę wykonaną z czystej, białej energii. Wraz z przewodnikiem wchodzisz przez nią. A teraz przed tobą leży święte miasto Atlantydy. Kiedy idziesz przez to święte miejsce, czujesz cud, który objawia się przed tobą. Spaceruj po mieście. Spaceruj po tej świętej ziemi. Poczuj szczęście wypełniające twoje ciało, tak jak kiedyś. Wróciłeś do bardzo szczególnego miejsca, które nazwałeś kiedyś domem.
Poczuj tę boską energię Reiki Atlantydy, która spływa na cały kontynent i na ciebie, ofiarowując swoją czystą łaskę, mądrość i boskość. Ponieważ jesteś teraz w pełni połączony z kontynentem Atlantydy i jego boską energią, spójrz na swojego przewodnika, mistrza Reiki, jak pokazuje ci drogę. Podążaj za jego przewodnictwem tą drogą, którą wskazuje ci. Idź tą ścieżką. Idąc ścieżką wznoszenia się wraz ze swoim przewodnikiem, będącym mistrzem Reiki, wchodzisz do najświętszego budynku, miejsca, w którym siedem promieni istnienia po raz pierwszy skierowane były na tę planetę. Poczuj podziw, który cię wypełnia, gdy idziesz po tej świętej ziemi. Zdumiony spoglądasz na boską istotę tego miejsca. W centrum tego budynku widzisz święty krąg, w którym siedem promieni nadal schodzi na ten kontynent. Twój przewodnik wskazuje, żebyś poszedł w kierunku tego kręgu. Bierzesz głęboki oddech i wchodzisz do tej wiązki promieni energii, którą siedem promieni tworzy razem, i siedzisz w środku tego kręgu, a siedem promieni spływa na ciebie, oblewając całą twoją istotę. Pozwól się oczyścić potężnej mocy siedmiu promieni. Pozwól swojej wibracji wzrastać, aż osiągnie czysty stan istnienia.
A kiedy promienie cię oczyszczają, słuchaj swojego przewodnika, gdy mówi do ciebie: ja jestem tym, czym jestem i ty jesteś tym, czym jesteś. Możesz pozostać w tym świetle siedmiu promieni tak długo, jak tylko sobie tego życzysz i pozwolić oczyścić siebie dogłębnie i poczuć ten spokój i tę piękną, bezwarunkową miłość, które cię otaczają, i być tak bardzo bezpiecznym. Kiedy będziesz gotowy, poproś przewodnika, aby poprowadził cię z powrotem do Białej Bramy. Zejdź na spiralne wzgórze i wróć do płaszczyzny czystego stworzenia przez złote drzwi. Pozwól swojemu aniołowi sprowadzić cię do twojego ciała fizycznego. Niech twoje ciało ponownie się uziemi i zestabilizuje z obecnością tu i teraz. Podziękuj swojemu przewodnikowi, aniołowi, stróżowi za przewodnictwo i opiekę w tej podróży. Dziękuję mistrzom, duchowym przewodnikom i aniołom stróżom. Dziękuję swojemu przewodnikowi, będącemu mistrzowi Reiki Atlantów. I dziękuję wyższej jaźni i Stwórcy. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy.